Hej, witam Was, tutaj Dominik. Dzisiaj wspólnie umyjemy sobie tą oto ścianę. Myślę, że część osób już kojarzy, ponieważ myliśmy ją jakiś czas temu. Też był film o tym na YouTubie, więc polecam sobie zajrzeć. Pamiętam, że testowaliśmy tutaj nowego wtedy małego Mosmatika. Słuchajcie, była to wiosna 2019. Mamy jesień 2022, więc ile lat? Czekajcie, muszę to szybko policzyć. <laughs> 2, 19, 22, 2, 3,5. I niestety znów rzucił nam się tutaj glon. Patrzcie, ta ściana rzeczywiście jest w cudzysłowie nieszczęśliwa, ponieważ słońce wstaje mniej więcej tutaj. Ono idzie sobie oczywiście w ten sposób. No i niestety, ale po jakimś czasie powinno być w tym miejscu, ale że dzień już nie jest tak długi jak w lecie, no to cały czas jest ona w cieniu. No i wilgoci jest tutaj pod dostatkiem. Cały sprzęt jest wyciągnięty, węże już przygotowane z tyłu i omówimy sobie kilka ważnych kwestii, czyli to, o co najczęściej pytacie w komentarzach, więc myjka i ciśnienie, płyny i do tego możliwość używania ciepłej wody. Zaczynamy sobie od płynów. Zobaczcie, nowość zakupiona w adeco Shopie. Tak jak widzicie, mamy kilka pojemności, piąteczka, jedynka i ewentualnie połówka. Natomiast dla nas najistotniejsze jest to, w jaki sposób tego płynu musimy używać, więc przeczytamy sobie wskazówki. Ok, jest to gotowy płyn do elewacji dachów i fasad. Sposób użycia. Ok, nanosimy sobie na ścianę, oczekujemy od 15 do 60 minut, zmywamy wodą pod ciśnieniem, w nawiasie myjka ciśnieniowa, jakby ktoś nie wiedział. Uważając, żeby nie uszkodzić zmywanej powierzchni. Doskonały efekt będziemy mieli wówczas, gdy użyjemy ciepłej wody. Wszystko mamy. Sam jestem ciekaw. Mieszamy i nalewamy.
Powiedzcie mi, co jest nie tak z tą elewacją. Ostatnio tak wiało, że wszystko nam, wiecie, zwiewało, zalatywała woda na obiektyw, a aktualnie leje. I to tak chyba mocno. Trzeba będzie chować ten sprzęt. No nie. Na szczęście przestało lać. Dół mamy przejechany. Za chwilę pokażę Wam z bliska, jak wygląda. Oczywiście na górze mamy najcięższe zanieczyszczenia. Zobaczcie, po wyschnięciu. Wiadomo, tu jeszcze delikatnie deszcz zlał, coś tam musi podeschnąć, ale z bliska mamy wszystko fajnie umyte. Natomiast patrzcie, na przykład chyba to widziałem z daleka, taką smużkę delikatną, natomiast to jest malowanie mojego taty, czyli lej wodę i oszczędzaj. <laughs> No widzicie, i dlatego tutaj tak wygląda. Natomiast po wyschnięciu takim całkowitym będzie ok. O ciśnieniu, to miałem Wam jeszcze wytłumaczyć. Wiadomo, część z Was, jeżeli widzi taki sprzęt, myśli sobie, ok, pewnie masz zainwestowane kilkanaście tysięcy właśnie w myjkę i podgrzewacz, to wtedy masz fajny efekt. Natomiast za chwilę Wam udowodnię, że nawet niskim ciśnieniem i słabą myjką też można umyć elewację w taki sam sposób. No bo z jakiego ja korzystam ciśnienia? Patrzcie, myjka ma symbol PTLM 200/18, czyli 200 to jest ciśnienie. Na manometrze wskazówka powinna być tutaj. Natomiast po odpaleniu pokażę Wam, jak dyszą fajnie, zniwelowałem sobie ciśnienie i nie będziemy mieli nawet stówy. Patrzcie. Strzelimy sobie gdzieś tam w powietrze. No i uwaga! Więc zobaczcie, myjemy ciśnieniem mniej niż stóweczka. Więc nawet wasza malutka myjka kupiona w sklepie spokojnie domyje taką elewację. Przestało lać. Bierzemy się za to, co najważniejsze. No i przede wszystkim tu, gdzie będzie widać efekt. Słuchajcie, jeszcze Wam odpowiem na niezadane pytanie, czy można tak się oprzeć o ścianę. Można. Jeżeli wiecie, że <laughs> nic się nie stanie. Co to znaczy? No to jest mój dom, więc ja wiem, jak nakładaliśmy klej z tatą na tą ścianę. Powinno być ok, nie ma żadnych wgniotek. Mogę Wam też na końcu jakoś, nie wiem, pokazać z bliska, że nic się nie stanie. Ale między innymi też dlatego, że mam takie kółeczka na końcu i one, wiecie, nie ma takiego dużego kąta, chyba tak się to mówi, nieważne. Można też oprzeć się ewentualnie o tą blaszaną część, o to okucie, natomiast trzeba uważać, żeby tego nie uszkodzić.
Coś mi przyszło na telefon. Jedziemy i myjemy, żeby nie przespać momentu. Oczywiście najważniejsze jest to, żeby ścianę mieć w cieniu, nie dawać płyn na nagrzaną powierzchnię. Chyba tyle. Tata, jak malowałeś dach, to chyba ci tutaj lekko kapnęło. <laughs>